No i teraz czas na wyznanie z mojej strony. Mówię, idzie mi to z bardzo ciężkim sercem, no ale trzeba. Po prostu ja to w końcu muszę zrobić. Jak kiedyś Kerhuta śpiewał i niech to będzie spowiedź, ale bez rozgrzeszenia, więc ja się nie będę Państwu spowiadał i nie czekam na rozgrzeszenie, ale chciałbym, żebyście przyjęli kilka informacji i chciałbym je Wam tu publicznie przekazać. Chciałbym, żebyście mnie przez kilka chwil wysłuchali, a potem będę miał jedną prośbę do Was. Otóż to, o czym będę mówił, jest rzeczą bardzo trudną, ale jak mówię, trzeba to w końcu zrobić. Ja żyję z tym 10 lat. Otóż wszystkie te historie, które tutaj słyszeliście, docieranie do prawdy o bursztynowej komnacie, mówienie o złotym pociągu, to wszystko miało swoją cenę. Macie przed sobą człowieka, który przez 10 lat był zwierzęciem łownym. Ja byłem po prostu przez 10 lat poddawany nieustannym próbom likwidacji. Między innymi z powodu tych informacji, które tutaj słyszeliście. I pewnie można powiedzieć, że idiota facet. 10 lat służby, czy ludzie ze służb specjalnych go nie mogli zlikwidować, to albo facet bredzi w tym momencie, albo jest szalony, albo te służby są nic nie warte i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobrze. To może to jest wyjaśnialne i być może do tego rzeczywiście będzie się można odnieść. Można powiedzieć również, że facet jest sam sobie winien. No. Zaangażował się, chciał się bawić w te wszystkie historie, no to teraz niech ponosi konsekwencje. No, jeżeli coś źle zrobił i w tej chwili chodzą za nim i go próbują odpalić, no to jego prywatna sprawa. No właśnie, gdyby to była moja prywatna sprawa, to ja bym, tak powiem, nawet nie próbował mówić tego głośno. Ale to nie jest tylko moja sprawa. Tu jest korzeń tej całej historii. Otóż w ciągu tych 10 lat zorientowałem się i dlatego mówię to w tej chwili głośno i publicznie do was. I mówię to w Ostrowie Wielkopolskim. Że ludzie, którzy są związani z funkcjonowaniem szeroko rozumianych służb specjalnych, posiadają coś, co jest technologią opartą o przenośne urządzenia wywołujące bardzo silne pole magnetyczne, które prowadzi do stanów udaru, wylewu i zawału.
I gdyby to mnie dotyczyło, tylko mnie, to jest to moja sprawa. Ale to dotyczy także innych ludzi. My żyjemy w tej chwili w świecie, gdzie między nami uwijają się różne dziwne osobniki, które potrafią człowieka zlikwidować w parę minut. I nie zostawiają tak widocznego śladu, że chodzi tutaj o podejrzenie zabójstwa. I dlatego mówię to w tej chwili głośno, z prośbą do was, jako do ludzi zorientowanych na poszukiwanie prawdy historycznej. Nie pozwólcie tej informacji zniknąć. Spróbujcie w imię tych, którzy jeszcze mogliby być w ten sposób zlikwidowani, tą informację nagłośnić. Tym, którzy zostali zlikwidowani, życia już nie wrócimy. Taką technologią mógł być zlikwidowany pułkownik Ryszard Kukliński, który w Stanach Zjednoczonych przewrócił się na ulicy, dostał wylewu, a potem drugiego wylewu w sali szpitalnej. Taką technologią mógł być zlikwidowany pułkownik Drewniak, który był przyjacielem generała Petelickiego i współzałożycielem jednostki Grom. Tak. Też się przewrócił przy swoim samochodzie przed domem na ulicy. Lista ludzi, którzy w ten sposób mogli zostać po prostu pozbawieni życia, jest długa. To sięga skali masowej. Są tam biznesmeni z pierwszej półki polskich gazet i polskiej przedsiębiorczości. Są tam ludzie zaangażowani ideowo w różne działania. Jestem chyba jedynym człowiekiem, który to przeżył. Ja mogę mówić o tym, ponieważ mnie kilka razy próbował. Nieskutecznie, ileś tam razy więcej, ale kilka razy przeżyłem to. Było to bardzo blisko mnie. I spróbujcie to zrozumieć. To jest potworna śmierć. W człowieku wszystko staje. Nie można się ruszyć. Zablokowany jest każdy milimetr ludzkiego ciała, ponieważ stają wszystkie płyny. To pole magnetyczne jest tak silne, że nic nie można zrobić. Ale zostaje świadomość. Człowiek ma świadomość tego, że po prostu kończy się. Ja przeżyłem to kilka razy. Z zrządzeniem losu jakimś tam, nie wiem, może dlatego, żebym to mógł powiedzieć kiedyś publicznie. Przeżyłem. Mogę powiedzieć w sensie technicznym, że to urządzenie jest przenośne. Tego urządzenia można nie zobaczyć. Można je być może nawet położyć na siebie, pod płaszcz. Działa w jedną stronę. Ci, którzy są egzekutorami, mogą bezpiecznie funkcjonować, ponieważ fala magnetyczna czy pole magnetyczne działa do przodu. Nie do tyłu, nie na boki.
A nie wiem jak teraz, kiedy mnie los zdarzył się spotkać z tą technologią, to ratunkiem były dwie rzeczy. To działa na bardzo bliską odległość. To znaczy możliwość nieskuteczności jest już około pół metra dalej, do metra w tych granicach. Tak mi się wydaje, nie jestem tego pewien. Ale przyłożenie do ciała człowieka nie ma. Albo blisko ciała. Odsunięcie się na odległość około metra powoduje, że to uderzenie jest, czuje się to uderzenie, ale ono już nie jest zabójcze. Jest środek w pewnym sensie częściowo zapobiegawczy. To jest skóra. Wysoko, mocno wyprawiona skóra, bardzo dobrze, tak powiem, poddana procesowi garbarskiemu. W związku z tym skóra powoduje, że istnieje jakaś warstwa ochrony. I nawet gdzieś wyczytałem jakiś opis jednego z przywódców mafii zorganizowanej, który podobno na wszystkie spotkania ubierał się właśnie w strój skórzany od stóp do głów. Prawdopodobnie gdzieś miał kontakty i ktoś mu powiedział, że należy spotykać się, będąc tak przygotowanym. Ja bardzo długo biłem się z myślami, czy w ogóle o tym mówić, czy nie mówić. Przyznam się wam, że no ciężko się żyje 10 lat będąc zwierzyną łowną, ale kto wie, czy nie trudniej się żyje, mając świadomość tego, że nic nie można zrobić. Że nic nie można ludziom powiedzieć, że trzeba najpierw stać się człowiekiem znanym, publicznym w jakimś tam stopniu, żeby móc o tym mówić głośno i wprost, żeby to zostało zarejestrowane, zanalizowane i żeby to nie przeszło. Udało mi się to zrobić. W jakiś sposób, dzięki temu, że zacząłem mówić głośno o skarbach, mogę dzisiaj mówić to do was, licząc na to, jeszcze raz powtarzam moją prośbę, abyście tej informacji nie pozwolili zaniknąć, nie pozwolili się jej rozproszyć. I to w imię tych, którzy jeszcze mogą być poddani tego typu działaniu. Jeżeli się będzie o tym mówiło, jeżeli to się uda na tyle mocno nagłośnić, to prawdopodobnie powstaną urządzenia wykrywające tego typu sytuacje. Bo pole magnetyczne zostawia w organizmie jakiś tam długotrwały skutek, mniej lub bardziej. Jeżeli każde pogotowie, każdy szpital będzie miał tego typu przyrząd analizujący, czy ktoś, kto przyjeżdża z zawałem, wylewem, udarem mózgu, czy jakąś, został poddany takiemu działaniu, no to ci, którzy dysponują tą technologią, nie będą tak bezkarni. To tak mniej więcej jak z tą tabletką gwałtu, która kiedyś była tajnym środkiem KGB do opanowywania ludzkich zachowań, prawda? A dzisiaj pod każdą dyskoteką można kupić tego garść. I to funkcjonuje tak, że niszczy ludziom życie.
Więc jeżeli coś z tego mojego dziesięcioletniego przepychania się ma zostać, to prośba do was. Nie dajcie tej informacji zniknąć, pchajcie internet wszystkimi możliwymi sposobami. Tak, żeby ona nie została zapomniana. A już reszta, zobaczymy, co to przyniesie. Ja myślę, że to powiedzenie, że mleko się już rozlało od dzisiejszego dnia, będzie miało skutek pozytywny i że ludzie będą w stanie nad tą technologią zapanować. No byłoby dobrze, żeby nikt więcej nie ginął w ten sposób, bo raz, że to straszna śmierć, a dwa, że na to nie ma ratunku. A poza tym, jak człowiek może polować na człowieka w biały dzień, będąc przekonany, że jest bezkarny? Bo to bezkarność rodzi tego typu sytuacje. Bo gdyby ktoś wiedział, że może być pociągnięty do odpowiedzialności, to by próbował, no nie wiem, ograniczyć to. Stara zasada mówi, że każda władza degeneruje. Władza absolutna degeneruje absolutnie. Absolutne panowanie nad życiem ludzkim, bo jest technologia niewidoczna, nieujawniona, degeneruje absolutnie. I już nie wchodzimy, ja już nie będę wchodził historycznie, kto tym w tej chwili dysponuje. Moja informacja jest dużo szersza niż to, co w tej chwili mówię. To jest długich 10 lat. Moje doświadczenia są znacznie większe, ale ja nie będę się cofał do tyłu. Mnie interesuje tylko to, żeby teraz móc wpłynąć na opinię publiczną, żeby ta technologia nie mordowała więcej ludzi.